Cześć, temat upoważnień. Otóż jeśli jesteś firmą kryptowalutową, może być tak, że to jakaś giełda żąda od Ciebie upoważnień, bądź Ty obsługujesz jakiegoś klienta, jakąś firmę i Ty chcesz od kogoś upoważnienie. Dlaczego w ogóle powinieneś mieć upoważnienie w jedną bądź w drugą stronę? Otóż jeśli z instytucją obowiązaną kontaktuje się jakiś pracownik i składa zlecenie zakupu, sprzedaży kryptowalut, bądź robi po prostu jakieś czynności takie kryptowalutowe, to instytucja obowiązana powinna pozyskać upoważnienie od danej osoby. Od danej osoby, no bo to nie jest na przykład prezes zarządu, bo to nie jest właściciel firmy jednoosobowej działalności gospodarczej. No i w ramach tego upoważnienia są określone elementy, które muszą być zawarte. Draft upoważnienia macie do ściągnięcia bezpośrednio w tym artykule. Jest to bardzo prosty drafcik na dosłownie pół strony A4. Co jest jednak ważne, oprócz pozyskania takiego upoważnienia od waszego kontrahenta, to wy musicie też pozyskać skan dowodu osobistego. Także jeśli macie jakąś spółkę z o.o. i tam prezes zarządu nie robi tych transakcji w waszym kantorze, to tylko robi to jakiś pracownik administracyjny, to poprosicie go o wypełnienie upoważnienia, czyli żeby on dostarczył to upoważnienie i dajecie ten draft, który ja tutaj podsyłam i w ramach tego upoważnienia jeszcze chcecie od niego skan dowodu osobistego bądź skan paszportu. I wtedy macie prawidłowo zrobione środki bezpieczeństwa finansowego w zakresie upoważnienia. Także pozyskujcie to upoważnienia po to, żeby być zgodni z ustawą AML-owską. Dzięki.